Totalny chaos w lodówce. Źle zapakowane, zepsute jedzenie jest na porządku dziennym. Folie aluminiowe i spożywcze przeciekają, a powietrze, które dostaje się do środka, powoduje szybsze wysychanie i psucie się żywności, przez co ląduje w koszu. Cenne jedzenie jest bezlitośnie gniecione, ponieważ w pudełku nie ma wystarczająco dużo miejsca, a jeśli bierzesz większy pojemnik, to w środku jest za dużo powietrza. Zatrzymaj to niepotrzebne marnowanie żywności.
Dzięki pomysłowemu Livington Flex and Fresh. To rewolucyjny system najwyższej świeżości i organizacji, który dostosowuje się do zawartości dzięki elastycznym silikonowym pokrywkom. Mniej powietrza trafia do pojemnika, a żywność pozostaje świeża znacznie dłużej. Livington Flex and Fresh jest absolutnie szczelny, co jasno dowodzi ten test. Nieważne, czy są to całe dania, resztki jedzenia, czy wędliny i sery. System Flex and Fresh ma odpowiednie rozwiązanie na każde wyzwanie i zapewnia długotrwałą świeżość i doskonałą organizację.
Zapomnij o foliach aluminiowych i spożywczych, które nigdy nie są do końca szczelne i pozwalają zepsuć się drogiej żywności.
Flex and Fresh jest absolutnie szczelny i znacznie dłużej utrzymuje świeżość jedzenia. Po lewej żywność przykryta folią spożywczą, a po prawej doskonale przechowywana w systemie Flex and Fresh.
Zapomnij o tych sztywnych pojemnikach, w których zbyt dużo powietrza wchodzi w kontakt z żywnością, powodując jej zepsucie w bardzo krótkim czasie.
Flex and Fresh zapewnia doskonałą ochronę wędlin i serów, a jednocześnie służy jako taca do serwowania. Dzięki inteligentnej strukturze plastra miodu nic nie przyklei się do dna. Znowu za duża porcja? Ze zwykłą pokrywką zmiażdżysz cenną zawartość na papkę. Pomysłowe elastyczne pokrywki Flex and Fresh dostosowują się do żywności i oferują 20% więcej miejsca, a wszystko pozostaje bezpiecznie na swoim miejscu i dłużej świeże. Wypróbuj to ze zwykłym pudełkiem. A jakby tego było mało, całego systemu Flex and Fresh bezpiecznie użyjesz również w zamrażarce i zmywarce. Możesz nawet używać tych pojemników w kuchence mikrofalowej. Livington Flex and Fresh to najbardziej innowacyjny i praktyczny system do przechowywania od dziesięcioleci.
Cały system jest po prostu genialny.
Das komplette System ist einfach nur genial.
Wszyscy wiedzą, że zbyt duża ilość powietrza szkodzi przechowywaniu i dlatego pakuje się w te pojemniki tak dużo, że kończy się zgniecionym jedzeniem.
Jeder weiß, dass zu viel Luft bei der Aufbewahrung nicht gut ist. Und deshalb packt man diese Boxen so voll, dass man zerdrückte Lebensmittel hat und das sieht alles andere als schön und frisch aus.
Ale pokrywki Flex and Fresh dopasowują się do każdego kształtu, nie zgniatają zawartości, eliminując nadmiar powietrza.
Aber diese Flex and Fresh Deckel, die schmiegen sich jeder Form an. Sie zerdrücken den Inhalt nicht und verdrängen überschüssige Luft. Das ist einfach genial.
To jest absolutnie genialne.
Ich liebe Käse, aber habt ihr schon mal mehrere Käsesorten in einer Box aufbewahrt?
Uwielbiam sery, ale czy kiedykolwiek trzymałeś różne rodzaje sera w tym samym pudełku?
Schrecklich. Am Ende hat man einen einzigen Bruch.
Skończysz z jedną pojedynczą grudką.
Deshalb liebe ich diesen Flex and Fresh Tray.
Dlatego uwielbiam tacę Flex and Fresh.
Ich serviere sogar gleich weil er nicht nur praktisch ist, sondern auch schön.
Używam jej również do serwowania, ponieważ jest nie tylko wygodna, ale też elegancka.
Und nach dem Essen einfach Deckel drauf und fertig.
A kiedy skończysz jeść, załóż pokrywkę i gotowe.
Kein Hin und Her, kein schmutziges Geschirr, einfach simpel und sauber.
Żadnych brudnych naczyń, to proste i czyste.
Früher war mein Kühlschrank oft abgeschmiert und fettig, weil sogenannte Frischhaltefolien nie richtig dicht sind und sogar abfallen.
Wcześniej moja lodówka była często brudna i tłusta, bo folie spożywcze nigdy dobrze nie chroniły i były nieszczelne.
Mit Flex and Fresh ist jetzt alles so schön sauber, gut verpackt und die Speisen halten viel länger frisch.
Dzięki Flex and Fresh potrawy zachowują swój smak i wygląd, a przede wszystkim pozostają świeże na dłużej.
Sam zobacz, mięso w folii spożywczej. Powietrze może dostać się do środka i już po jednym dniu wszystko jest wysuszone i niejadalne. Oto porównanie. Ta sama wędlina na śniadanie, starannie i hermetycznie zapakowana dzięki Livington Flex and Fresh. I to po tygodniu. Elastyczne wieczko wykonane ze specjalnie opracowanego rozciągliwego silikonu doskonale dopasowuje się do zawartości. Nadmiar powietrza jest usuwany, a zawartość pozostaje świeża znacznie dłużej. Nikt nie chce tego jeść na śniadanie, a to wygląda o wiele lepiej. Nieważne, czy to pikantne wędliny, półmisek pysznych serów, świeże owoce i warzywa, wołowina czy duży stek. Taca Flex and Fresh marki Livington to idealne rozwiązanie do wędlin i wszystkich płaskich potraw. Tace można układać w stosy, aby zorganizować i zaoszczędzić miejsce oraz zapewnić porządek w Twojej lodówce. Wszystko jest szczelnie zamknięte i dłużej zachowuje świeżość.
Gulasz z dziczyzny z knedlami? Niemożliwe ze zwykłymi pojemnikami, które są o wiele za małe. Knedle zostają brutalnie zgniecione przez pokrywkę albo świeże truskawki. To koniec ich kształtu i świeżości. Nigdy więcej. Wiesz, jak to jest. Zawartość jest często większa niż pojemnik. Pokrywka miażdży jedzenie, więc bierzesz następne, większe pudełko. Ale teraz w środku pozostaje o wiele więcej powietrza, przez co jedzenie psuje się o wiele szybciej.
Livington Flex and Fresh oferuje również najlepsze rozwiązanie w zakresie wyglądu i świeżości jedzenia. Gdy chcesz zaoszczędzić większe kwoty, nie ma problemu. Wystarczy skorzystać z pomysłowych pojemników Flex and Fresh. Elastyczne wieczka Livington Flex and Fresh ze specjalnie zaprojektowaną elastyczną warstwą silikonu po prostu dopasowują się do kształtu żywności. Pozwala to zaoszczędzić aż 20% miejsca. Nie przechowujesz powietrza w pojemniku, dzięki czemu żywność dłużej pozostaje świeża. Oto bezpośrednie porównanie. Świeża szynka pakowana w pojemnik Flex and Fresh z elastyczną pokrywką. W pojemniku prawie nie ma powietrza, a tutaj ta sama szynka w o wiele za dużym pojemniku. Jakie to smutne. A może takie porównanie? Wczorajszy obiad ze zwykłego pojemnika, a tu świeży i zgrabny jak pierwszego dnia. Smacznego! A co z naszymi truskawkami? Niezbyt ładny widok kontra świeży wygląd. Dzięki Flex and Fresh są idealne i świeże, jakby były dopiero zebrane. Albo te smażone udka z kurczaka. Panierka pokryta folią aluminiową szybko mięknie i smakuje nijako. W Flex and Fresh jedzenie może wystawać ponad pojemnik. Przechowywane doskonale, nawet po kilku dniach smakuje soczyście i świeżo.
Po prostu kocham ten system. Wszystko dłużej zachowuje świeżość, a kiedy wrzucę za dużo do pojemnika, wieczko dopasowuje się do kształtu żywności. Jeśli chcę coś podgrzać, robię to bezpośrednio w pojemniku. Kiedy z niego nie korzystam, wkładam go do zmywarki i gotowe. Ma wszystko, czego możesz sobie życzyć w systemie do przechowywania żywności. To po prostu fantastyczne.
Zapomnij o zwykłych pojemnikach do przechowywania i folii aluminiowej lub spożywczej.
Livington Flex&Fresh to najbardziej innowacyjny i praktyczny system do przechowywania od dziesięcioleci. Pomysłowe elastyczne pokrywki Flex&Fresh dostosowują się do żywności i oferują 20% więcej miejsca. Wszystko będzie bezpieczne na swoim miejscu i dłużej pozostanie świeże. Nieważne, czy są to całe dania, resztki, czy wędliny i sery. System Flex&Fresh ma odpowiednie rozwiązanie na każde wyzwanie i zapewnia długotrwałą świeżość i doskonałą organizację.